Idziemy trzymając się już tylko i wyłącznie nasypu kolejowego, unikając niepotrzebnej wspinaczki, tak aby z jak najmniejszym wysiłkiem dotrzeć do mającej zakończyć naszą pieszą wycieczkę miejscowości. Na szczęście natężenie ruchu taboru transportu szynowego było zerowe i nie musieliśmy się po drodze chować po jakichś dziurach. Po dość długim czasie docieramy w końcu do granic mieściny i w całej tej euforii, że w końcu zakończyliśmy ten i tak za długi już spacer, zapomnieliśmy o zachowaniu jakiejkolwiek ostrożności. Może uśpiona ona została dzięki przyjaznej, jak nam się wtedy zdawało, postawie spotkanych wcześniej greckich myśliwych. Idąc właściwie środkiem miasteczkowej ulicy rozglądamy się za obiecanym przystankiem autobusowym, ale jak na złość nigdzie tego nie było widać. Postanowiliśmy, że po prostu zapytamy pierwszą lepszą napotkaną osobę, bo przecież my nie jesteśmy z Albanii, więc na pewno potraktują nas tu z sympatią. Co za brak rozpoznania rzeczywistości z naszej strony. Jesteśmy w jakiejś małej górskiej mieścinie w Grecji i wyglądamy jak grupka bezdomnych żebraków z pewnością niczym nie przypominających tak bardzo znienawidzonych tutaj Albańczyków. Myślimy, że na czołach mamy wypisane jesteśmy z Polski i każdy nas tutaj uściska na przywitanie. Już po krótkiej chwili zostaliśmy sprowadzeni na ziemię. Pierwszą napotkaną osobą była starsza kobiecina ubrana w jakieś ciemno-szare, niezbyt świeże wioskowe ciuszki, więc idąc za tokiem naszego myślenia, z szerokimi uśmiechami na twarzach zapytujemy o upragniony przystanek autobusowy. Ku naszemu ogromnemu zaskoczeniu kobieta podniosła przeraźliwie głośny krzyk i zniknęła za pierwszym lepszym rogiem. O co jej chodziło, nie mogliśmy tego pojąć. Szybko się jednak przekonaliśmy, co tak naprawdę się właśnie wydarzyło, bo nie minęły nawet dwie minuty i już mieliśmy obok nas bardzo kompetentne osoby, które zdecydowanie wskazały nam drogę, tyle że nie na przystanek, a na komisariat tamtejszej policji. I to by było na tyle w kwestii przyjaznego podejścia myśliwych, którzy dobrze wiedzieli, co się stanie w miasteczku. Nie można było być większym dowodem na istnienie naiwności niż my tamtego dnia. No cóż, stało się. Ustawieni w rzędzie przed biurkiem umundurowanego oficera czekamy na dalszy bieg wydarzeń. W pierwszej kolejności zabrano nam paszporty. I tu zdziwienie faktem, że jesteśmy Polakami, a nie jak w pierwszej chwili tutaj myślano Albańczykami. Ale ten fakt nie miał już większego znaczenia, bo złapano nas podczas próby nielegalnego przekroczenia granicy, więc mogliśmy być nawet z U S A, i tak nie odgrywałoby to większej roli. Następnie zabrano nam sznurowadła i paski od spodni i zaproszono do gościnnego pokoju zwanego celą aresztu. Pomieszczenie nie było imponujących rozmiarów, taki kwadrat trzy na trzy metry, więc szału nie było, widok szprotek w puszce jest tutaj odpowiedni do zobrazowania nas leżących tam plackiem jeden obok drugiego. Na podłodze były cieniutkie materace i pozwijane szare koce, nawiasem mówiąc nie przypuszczałem, że koc może aż tak śmierdzieć, ale nie ma co wybrzydzać, w końcu to my korzystamy z gościnności gospodarzy i nie wypadało narzekać. Po jakimś czasie drzwi naszego apartamentu otworzyły się z nieprzyjemnym skrzypieniem i do środka próbował się wcisnąć jakiś funkcjonariusz, ale się nie zmieścił, więc zaczął wydzierać się po grecku, wymachując, jak się za chwilę okazało, taką pałką, działającą jak paralizator. Zerwaliśmy się na równe nogi, a nasz nowo przybyły gość, szturchając nas swoim elektrycznym narzędziem, wypędził nas na zewnątrz celi i zagonił przed dobrze nam już znane biurko. Siedział tam ten sam policjant, który nas przyjmował. Przed nim na blacie leżała rozłożona mapa przedstawiająca okolice.
A cała ta szopka miała na celu wyciągnięcie z nas informacji na temat trasy, którą przeszliśmy aż tak daleko niezauważeni przez nikogo. Tym razem naiwnością popisali się policjanci, bo przecież nie znaliśmy tych okolic, szliśmy praktycznie po omacku i nawet gdybyśmy chcieli, i tak nie byliśmy w stanie dokładnie odtworzyć trasy naszej eskapady. Nie chcąc denerwować naszych gospodarzy, wskazaliśmy byle jaki szlak wiodący z Giewgielii aż do miejsca, w którym się obecnie znajdowaliśmy.